Witajcie na kanale Gaming Oaks Productions. Uwaga, ten odcinek zawiera istotne spoilery dotyczące opowiadania George'a R R Martina Wędrowny Rycerz, na podstawie którego powstał pierwszy sezon serialu Rycerz Siedmiu Królestw. Najnowsza produkcja H B O Rycerz Siedmiu Królestw zabiera widzów w kolejną erę dziejów legendarnego rodu Targaryenów. Ten okres charakteryzuje się jeszcze bardziej zawiłymi powiązaniami rodzinnymi oraz powrotem imion znanych z Gry o Tron i rodu Smoka. Choć w centrum opowieści znajduje się historia Ser Duncana Wysokiego i jego giermka zwanego Jajem, to właśnie Targaryenowie pozostają kluczowymi postaciami jako panująca dynastia, która desperacko próbuje odzyskać dawną potęgę i budzącej niegdyś grozę pozycję. Serial osadzony jest w połowie drogi między wydarzeniami z rodu Smoka a Grą o Tron, około osiemdziesiąt lat po pierwszym i dziewięćdziesiąt lat przed drugim. To szczególnie trudny moment dla rodu Targaryenów. Ostatnie smoki wyginęły niedługo po tańcu smoków, a utrata żelaznego tronu wydaje się być tylko kwestią czasu. Rycerz Siedmiu Królestw wprowadza liczne postacie z rodu Targaryenów, wśród których jedna znana jest również fanom Gry o Tron. Rozległe drzewo genealogiczne tej dynastii może początkowo przysporzyć trudności w zorientowaniu się we wszystkich powiązaniach. Na szczęście nowy serial stanowi doskonałą okazję, by w jednym miejscu prześledzić imiona, tytuły i relacje wszystkich członków rodu, co znacznie ułatwia zrozumienie skomplikowanych więzów krwi łączących Targaryenów. W czasie wydarzeń przedstawionych w Rycerzu Siedmiu Królestw na Żelaznym Tronie zasiada Daeron drugi Targaryen, zwany także Dobrym. Jest dwunastym władcą Westeros z dynastii Targaryenów. Przeszedł do historii przede wszystkim jako ten, który pokojowo włączył Dorne do Siedmiu Królestw. Wydarzenie na trwałe wpisane w kroniki kontynentu. Daeron jest synem zmarłego Aegona czwartego Targaryena i jego żony siostry Nery Targaryen. Ma rodzoną siostrę, księżniczkę Daenerys oraz liczne przyrodnie rodzeństwo, w tym Bryndena Riversa, Daemona Blackfyre'a i Aegora Riversa. To właśnie ta gałąź rodziny wnosi szczególnie burzliwy rozdział do dziejów królewskiego rodu. Daeron drugi ma czterech synów: Baelora, Aerysa, Rhaegala i Maekara. Każdy z nich doczekał się licznego potomstwa. Maekar jest ojcem szóstki dzieci, Baelor ma dwóch synów, a Rhaegal troje potomków. Ta rozbudowana struktura rodzinna doskonale ilustruje złożoność drzewa genealogicznego Targaryenów.
W pierwszym sezonie serialu Rycerz Siedmiu Królestw tytuły księcia Smoczej Skały, namiestnika króla i następcy Żelaznego Tronu dzierży najstarszy syn Daerona, Baelor Złamana Włócznia Targaryen. W literackim uniwersum George'a R R Martina Baelor odziedziczył po matce Myrii Martell ciemne włosy, które wyraźnie odcinają się od charakterystycznych dla Targaryenów srebrnych loków. Wyróżnia go nieskalana reputacja, wybitne zdolności wojskowe oraz głęboko zakorzenione poczucie honoru. Jako najstarszy ze swoich braci, Maekara, Erysa i Rhaegala, Baelor pełni również rolę wuja dla Aeriona, Daerona, Aemona i Aegona, znanych z Rycerza Siedmiu Królestw. W prequelu Gry o Tron, w którym wcielił się w niego Bertie Carvel, Baelor jest mężem Lady Jenny Dondarrion. Para doczekała się dwóch synów, Valara i Matarysa Targaryenów. Aerys Targaryen, drugi syn Daerona, zajął miejsce między starszym bratem Baelorem a młodszymi Maekarem i Rhaegalem. Fascynowały go przepowiednie, magia i wizja odrodzenia smoczej krwi Targaryenów. Poślubił Elinor Penrose, lecz ich związek pozostał bezdzietny. Rhaegal Targaryen, książę i trzecie dziecko króla Daerona drugiego, pozostaje postacią owianą tajemnicą, najbardziej enigmatyczną spośród jego potomstwa. Oskarżony o obłęd i nękany słabym zdrowiem, znajduje się między starszymi braćmi Baelorem i Erysem, a młodszym Maekarem. Jego małżonką jest Lady Alys Arryn, z którą ma troje dzieci, bliźnięta Elora i Elyna oraz syna Daerona. Jako władca Summerhall wyróżnia się surową naturą, niecierpliwym usposobieniem i wybitnymi talentami wojskowymi. Jest ojcem Daerona, Aeriona, Aemona, Aegona, Delii i Rhei oraz młodszym bratem Baelora, Erysa i Rhaegala. Jego charakter łączy w sobie pierwiastki despoty i bohatera, odsłaniając głębię ludzkiej złożoności. Dla Maekara władza stanowi nie tyle przywilej, co brzemię, które nieustannie dźwiga na swych barkach. Jego nieugięte dążenie do honoru i sprawiedliwości czyni zeń symbol nie tylko dla rodu Targaryenów, ale i dla całej epoki, w której przyszło mu żyć. Książę Daeron, znany pod przydomkiem Pijany, jest pierworodnym synem księcia Maekara Targaryena i Lady Dyanny Dayne. W serialu Rycerz Siedmiu Królestw postać tę kreuje Henry Ashton, znany również z roli w produkcji My Lady Jane. W annałach Westeros Daeron zapisał się jako jeden z nielicznych smoczych wizjonerów, wyjątkowych postaci z uniwersum Pieśni Lodu i Ognia, obdarzony darem proroczych wizji związanych ze smokami. Pogrążony w swoich przepowiedniach i marzeniach sennych, Daeron unika sztuki fechtunku, co wyraźnie odróżnia go od pozostałego rodzeństwa.
Jest starszym bratem Aeriona, Aemona, Aegona, Delii i Rhei, a także kuzynem Valara i Matarysa. Aerion Targaryen, noszący przydomek Jasny Płomień, jest drugim dzieckiem księcia Maekara Targaryena. W hierarchii rodzeństwa plasuje się między starszym Daeronem a młodszymi braćmi Aemonem i Aegonem. W serialu postać tę gra Finn Bennett, który przedstawia Aeriona jako despotycznego, aroganckiego i okrutnego księcia. Z biegiem czasu Aerion stał się żywym wcieleniem szaleństwa, które od pokoleń nawiedzał ród Targaryenów. Ponurym memento dla potomnych o mrocznej stronie smoczej krwi. Maester Aemon Targaryen, jedna z najbardziej szanowanych postaci z Gry o Tron, powraca w zupełnie nowym wcieleniu, jako młody mężczyzna. W oryginalnym serialu poznaliśmy go jako mądrego i spokojnego starca. Tymczasem Rycerz Siedmiu Królestw ukazuje go jako młodego księcia Aemona Targaryena, trzeciego syna księcia Maekara. W hierarchii rodzeństwa zajmuje pozycję między starszymi braćmi, Daeronem i Aerionem, a młodszym Aegonem. W czasie wydarzeń Rycerza Siedmiu Królestw dwudziestoletni Aemon przebywa już niemal dekadę w Cytadeli, kształcąc się na maestra. Podczas akcji pierwszego sezonu pozostaje w murach Cytadeli, podczas gdy jego bracia biorą udział w turnieju w Ashford. Aegon Jajo Targaryen, najmłodszy syn księcia Maekara i potomek króla Daerona drugiego, odgrywa znaczącą rolę w Rycerzu Siedmiu Królestw. Jako brat Daerona, Aeriona i Aemona oraz siostrzeniec Baelora, młody książę przybywa na turniej w Ashford. To tam jego starszy brat Daeron ogala mu głowę tuż przed własną ucieczką z turnieju. Właśnie w Ashford Aegon spotyka Ser Duncana Wysokiego i zostaje jego giermkiem. Decyzja, która odmieni losy ich obojga. W świecie przedstawionym w Grze o Tron Brynden Bloodraven Rivers odgrywa kluczową rolę w historii dynastii Targaryenów. Jako bękart zmarłego Aegona czwartego Targaryena, Brynden jest przyrodnim bratem Daerona drugiego Targaryena oraz stryjem książąt Baelora, Aerysa, Rhaegala i Maekara. Opowiedzenie się Bryndena po stronie króla Daerona drugiego podczas pierwszego powstania Blackfyre'ów, zamiast przyłączenia się do zbuntowanego przyrodniego brata, przyniosło mu znaczącą pozycję i wpływy w Westeros. Prawdziwą sławę w uniwersum Pieśni Lodu i Ognia zdobył jednak jako Trójoka Wrona, tajemnicza postać łącząca obie serie, Grę o Tron i Ród Smoka.
Choć szczegóły życia Deli Targaryen pozostają w dużej mierze nieznane, wiadomo, że jako czwarte dziecko księcia Maekara należy do rodziny królewskiej w epoce Rycerza Siedmiu Królestw. Ma trzech starszych braci, Daerona, Aeriona i Aemona oraz dwoje młodszego rodzeństwa, Aegona i Rhaeę. Najmłodsza córka księcia Maekara Targaryena, księżniczka Rhaea, jest jedyną z rodzeństwa młodszą od Aegona. W czasie wydarzeń opisanych w Rycerzu Siedmiu Królestw to jeszcze dziecko, o którego dalszych losach, podobnie jak w przypadku siostry Deli, zachowało się niewiele informacji. Valarr Targaryen to kluczowa postać dynastii w Rycerzu Siedmiu Królestw. Jako pierworodny syn księcia Baelora i wnuk króla Daerona drugiego jest bezpośrednim następcą tronu. Odziedziczył po ojcu ciemne włosy i talent wojskowy, lecz jego pozycja w linii sukcesyjnej wyklucza udział w niebezpiecznych pojedynkach podczas turnieju w Ashford. Ryzyko utraty dziedzica byłoby zbyt wielkie. Jako starszy brat Matarysa oraz kuzyn Daerona, Aeriona, Aemona i Jaja wpisuje się w rozległą sieć rodzinnych powiązań Targaryenów. Małżeństwo z Kierą z Tyrosh dodatkowo wzmacnia pozycję przyszłego monarchy w skomplikowanym systemie sojuszy dynastycznych. Matarys Targaryen, drugi syn księcia Baelora i Jenny Dondarrion, zajmuje trzecie miejsce w linii sukcesji do Żelaznego Tronu. W pierwszym sezonie serialu Rycerz Siedmiu Królestw widzimy go jako młodszego brata Valara, utrzymującego bliskie więzi z kuzynami Daeronem, Aerionem, Aemonem oraz Aegonem. To wszystko, co musicie wiedzieć o zawiłym drzewie genealogicznym Targaryenów w Rycerzu Siedmiu Królestw. Jak widzicie, powiązania rodzinne w tym okresie są równie skomplikowane jak w rodzie Smoka, a każda postać odgrywa kluczową rolę w losach dynastii, która próbuje utrzymać się przy władzy w czasach bez smoków. Jeśli ten materiał pomógł Wam zrozumieć, kto jest kim w serialu i jakie są relacje między poszczególnymi Targaryenami, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Gaming Oaks Production i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków o uniwersum George'a R R Martina. Do usłyszenia.